Siema widzowie, z tej strony n, n, I G. No i dzisiaj robimy parkour, kur jakiś tam, nie wiem, wybrałem losowy tutaj, wpisałem po prostu parkour, no i robimy. Mamy taki czerwony, dziwny strój, nie wiem, co to jest. Jak widzicie, nie jestem zbyt dobry w e, parkurach, ale tutaj akurat to trochę no, no się robi to, nie? Ten parkour, kur, no i co jest? Jest. Dobra. Nie no. Ej. A chcecie odcinek z Fortnite? Na przykład? Napiszcie tam na dole w komentarzach, nie? No i w ogóle odcinek się jeden nie nagrał. Wiecie dlaczego? No bo ja nie wiem. No bo e, był za długi. No i nie wiedziałem, co zrobić. Będę coś tam, że jest za długi i trzeba sobie zrobić to, nie? Ale ten akurat red. Trochę będę jeszcze wijać. Wiecie, nie? Wiecie, o co chodzi. O, popit. Pop. O. Co mnie tak zabija? To? Ja. Jezus. Widzowie, ja to przewinę, nie? Okej, widzowie, już, już jestem. Była przerwa. A patrzcie, co poczułem.
Nie? Wiem, że po prostu wyjmę, to po prostu to się robi. To nie będę się jednak tu stresować. A w ogóle mam popit. Ale nie wiem, gdzie on jest. Nie. O nie. W ogóle, dlaczego mi te komendy włączają? Nie mam admina, nie wiem. Znaczy, mam zero Robux. Może kiedyś za... No, ładuję. Nie? Ale nie obiecuję, nie? Może. To akurat łatwe jest. Cyk, cyk, cyk. To trzeba... Bo tylko tak. Już trzeba trochę uważać. To dużo uważać, nie? O nie. <sighs> Dobra, to tu. O, nie no. Ech, to, to też trzeba chyba, chyba przesunąć się trochę. Dobra, to now. Siema, ma, e, jak widzicie już to, to przeszłem. No i zaczynamy kolejny level. Nie wiem ile to przejdę akurat. No i sorry, że muszę przewijać, ale no za długi filmie. No i się to nie stało. Nie wiem, to, to nie było tyle. Już to po prostu takie sprawy. Nie.
A to zabija, dobra. Play. No co? No nie. Nie będziesz już. Nie kupiłeś admina. Czy ci chodzi o admina, to to jest. Nie podatasz się. Albo on kupił admina, czy on został oskamowany? O nie. Ten film jest tak z chyba dziesięć minut. No, no. Tak myślę. Nie no, było tak blisko. E, powiem wam, widzowie, muszę to pominąć. Widzowie, jednak jestem. Dobra. To chyba to, no. Dobra. Teraz to. Teraz to. Teraz to. Tak! Dobra. Nie no. To było chyba to środkowo albo jakieś. No to najpierw to, potem to, potem to, to, to. Jakieś typy mnie, mnie gonią. Mm. Wow.
Kurde. Dobra, widzowie. Ech. Graliście w ogóle kiedyś tę grę? Nie chodzi mi o samego Robloxa, tylko chodzi mi o to, nie. Dobra, widzowie, chyba tutaj zakończymy ten film. Film. Trzymajcie się, no i na razie się pa.